Gorzowskiej drużyny bardzo cenne zwycięstwo. No nie ma to jak wygrana z drużyną zielonogórską.
Bardzo się cieszymy z tej wygranej. Naprawdę ja bym chciał pochwalić całą drużynę. Wszyscy chłopacy naprawdę w bardzo ciężkich dzisiaj warunkach, które panowali, pokazali serce i naprawdę zostawili na torze wszystko, co mogli zostawić. Ja się z tego zwycięstwa bardzo cieszę, bardzo cennego zwycięstwa dla nas. No i jestem pełen radości dzisiaj.
Co zawodnik czuje, kiedy wyjeżdża do 15 wyścigu i wie, że no nie możemy tego wyścigu po prostu przegrać?
Z punktu psychologicznego zawodnik miałby myśleć bardziej tak, że żeby nie robić na siebie presji i żeby podać jak najlepszy wynik, ale gdzieś tam z tyłu głowy jest to, ale zawodnik, który wie, że chce wygrać ten bieg, moim zdaniem stara się, żeby po prostu pojechał jak najlepszy bieg i nie stara się odczuwać presję tego biegu.
A coś
Ta czwarta seria była dla Was przełomowa. Czy dużo zmieniliście w sobie w sprzęcie?
Ja myślę, że bardzo dużo decydował start dzisiaj, bo była tak naprawdę ścieżka w tej suchej linii i kto tam się ustawił pierwszy, to tak raczej się skończył bieg.
I pole 1 było, co?
No i gadaliśmy też dużo z chłopakami, jak ustawienia i tak dalej. Myślę, że chłopacy się też dopasowali.
Martin, w którym momencie poczuliście, że to jest ta czwarta seria, kiedy przestało padać przez mgłą?
Ja myślę, że cały mecz po prostu chcieliśmy jechać jak najlepiej, ale drużyna z Zielonej Góry naprawdę pokazała moc, pokazała, że są mocnym zespołem i nie było łatwo, absolutnie nie było łatwo i ja się o to więcej cieszę z tej wygranej.
A jak ten mecz się zaczynał, to wierzyłeś w to, że on odjedzie w całości?
No, chciałem bardzo, żeby przestało padać, żeby odjechaliśmy to w dobrych warunkach i na całe szczęście przestało padać i udało się objechać ten mecz, udało się wygrać i cieszymy się.
takie zwycięstwo chyba szczególnie cieszy, zważywszy na to, że Leon Madsen wrócił do swojej formy z poprzedniego sezonu. No i pozostali zawodnicy z Zielonej Góry również jadą na naprawdę dobrym poziomie.
Zielona Góra jest mocnym teamem i naprawdę trzeba każde biegi z nimi brać bardzo na poważnie, bo to są świetni zawodnicy, tak? Oni nie przypadkiem jeżdżą w Ekstralidze, ci zawodnicy, którzy jeżdżą, to są naprawdę mocni zawodnicy i tak jak jest mówione, wszyscy moim zdaniem dochodzą do optymalnej formy i o to ciężej.
Dzięki bardzo.